Dzień dobry ludzie, chciałem was zaprosić na turniej Ciemnej Strony Mydła, który odbędzie się w Łodzi. W Łodzi będzie turniej Ciemnej Strony Mydła i się odbędzie tego dnia, a potem będzie jeszcze turniej w Warszawie, więc zapraszam was na dwa różne turnieje gry Ciemna Strona Mydła. Do wygrania będzie Ciemna Strona Mydła na turnieju Ciemnej Strony Mydła. Sporo będzie zależeć od liczby osób i czasu, ale najprawdopodobniej będzie 1 versus 1, podwójna eliminacja. Wzięcie udziału w turnieju da wam limitowaną kartę Wygrywając życie. Dzień dobry, drodzy koleżancy, drodzy koledzy i drogie koleżanki. Dzisiaj zrobimy tak zwany gurkogel gogel, czyli połączenie mleka i jajka. I więc najpierw trzeba porządnie nagrzać garnek. Ja na drugim kanale będę czasem coś gotował, na Ekstra Gurgacza. A jeżeli weźmiecie, kupicie sobie drinka, ciemną stronę rumu albo ciemną stronę ginu, zależnie od tego, czy to w Warszawie, czy w Krakowie, to dostaniecie kartę alkoholik. Limitowane karty będą się pojawiać regularnie. Jak na przykład mainuję, to na jakimś turnieju innym dam. Nie tym. No chyba że ubierzecie się turniejowo, to wezmę ze dwa. A i to też ważna rzecz, ja pracuję nad kolejną animacją i będzie za jakiś czas, jak skończę. A i to jest tylko... No i tylko do Szymka to jest ogłoszenie. Jak co, to za kilka tygodni, jak skończę tamtą animację, którą robię, to będzie kolejne Gurgo Turbo, więc będę cię wtedy prosił. I to będzie dotyczyło sałatki Kolesław i osób o imieniu Sławek.